Excuse me, ma'am, I saw you walking.
I witamy was w kolejnym odcinku.
Siódma.
<laughs> Witamy was w kolejnym odcinku Let's Play. Dzisiaj nasze prace będą polegały na trzech różnych rzeczach. Mianowicie ja będę kosił, Gutek będzie prasował, Paqu będzie zwoził, potem jakoś tam specjalnie się połączymy, żeby to jakoś tam szybciej i wartko poszło. No i jak już powiedziałem, gra z nami Gutek.
Siema.
No i Paqu i nasza stała ekipa.
Cześć.
<laughs> Dobra. No dobra, to zaczynamy, panowie. Ja już tutaj zaczynam kosić, wy tam róbcie co macie, czyńcie swoją powinność.
Tak, ja tu muszę najpierw wałek podłączyć.
No właśnie, Gutek zaprezentuje wam nasz najnowszy nabytek. Inaczej. Zestaw, jakim prasuje Gutek, jest pożyczony i mocno myślamy się nad zostawieniem przynajmniej u nas 914, bo prasa niestety jest <laughs> troszeczkę za droga. Także, no nie wiem, Gutek tam pewnie na koniec wystawi jakąś ocenkę dla tej maszyny.
Się pomyśli.
Się pomyśli, mówisz, no wiesz, nie masz wiele roboty chyba nawet na niej. Tak, dostaliśmy już...
Dzięki, Paqu.
<laughs> Co się stało?
Proszę.
Stanął mi na środku.
No nie mogłeś tam dalej jechać?
Nie. Ja chciałem tam. Chciałem akurat tu zawrócić. Ty mi stanęłeś na środku. Wiedziałeś, że ja będę chciał tam zawrócić.
Nie wiedziałem.
Paqu, jesteś zły. Tak, generalnie, no. I więc co tu mamy? Aha, mamy jeszcze wykończoną 55.
To później wam zaprezentuję, jak się przesiądę na tura.
Tak, mamy już tam właśnie tur, mamy poprawiony model, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. Nawet jej dobrze szczerze mówiąc nie widziałem. Paqu nią sobie obecnie jeździ. Może potem wam właśnie pokażą panowie, jak ona tam wygląda. Tak, niedawno wyszedł także nasz poradnik, pierwszy poradnik, czy będzie więcej, nie wiem, to zależy od mojego czasu, od tego, czy mi Gutek pozwoli, <laughs> bo widziałem, że tam wykrył kilka moich błędów. Jak pozwoli, to fajnie, jak nie pozwoli, no to cóż, chyba przeżyjecie bez tego.
Bardziej zależy od was, czy będzie coś, czego nie będziecie wiedzieli. Takich rzeczy jest miliony.
Oj, uwierz mi, będzie, jak wystarczy zajrzeć na moją skrzynkę, <laughs> ile jest spamu, to...
Więc raczej Tomek zagościł was częściej.
Znaczy...
Tak. <laughs> No wiecie, także no macie jakieś problemy, piszcie, to postaram się, bo nie pomagam wam zbyt często na PW, bo no jest to niemożliwością wręcz, więc właśnie w takich odcinkach na pewno postaram się wam pomóc jak najczęściej. No będę wybierał te tematy, które są najczęściej poruszane. Na pewno będzie głównie to wszystko grało wokół LS-a, ale też postaram się jakieś inne tam systemowe rzeczy, czy nawet podstawowe takie coś dla programistów, dla modmakerów może nawet. Zobaczymy, jak to będzie się układało. Widzę, że Gutek tutaj niedaleko mnie jeździ. Jak ci się sprawuje 914?
Kupa złomu, ale prasa jest fajna.
<laughs> Oj, tam nie narzekaj. Mogło być gorzej, mogłeś sobie jeździć na przykład, nie wiem, jakimś innym rozklekotanym ciągnikiem.
Bardzo chętnie.
Bardzo chętnie. Nie podoba ci się 914?
Nie bardzo.
Dlaczego?
Szczególnie czerwona.
Nie, idź, nie znasz się. <laughs> Ja lubię polskie maszyny.
Chłopaki, przyczepa mi odjeżdża.
To możesz...
Ups.
Nie dasz rady. To poczekaj, ja tutaj już kończę.
Chyba Paqu zepsuł.
Paqu zepsułeś jak zwykle. To poczekaj, ja zaraz tam podjadę i ci pomogę. Tylko skończę ciąć, bo ja to naprawdę szybko tnę. Pływa mi w oczach, naprawdę.
Tak, gdy położyłem belkę pod ciężarem, przyczepa mi odjechała.
Bo postawiłeś ją z górki zapewne.
<laughs>
Haha, mówiłem, żeby klocki podłożyć.
Nie wiem, Paqu, czy znasz tam prawa grawitacji i takie tam.
No to ty miałeś podłożyć. <laughs> Tak, pewnie nie było go w tym czasie, bo grał w LS. <laughs>
Albo w Tibie. Bo Paqu gra w Tibie.
No już. <laughs>
Tomek też, przepraszam.
Tak, gramy.
Oni grają w Tibie, ja nie.
Wyłączyli nam OTS-a.
Ja jestem normalny.
Tak, ty grasz.
My też jesteśmy normalni.
Tylko że grają w Tibie.
Ej. <laughs> Ej, tak w ogóle tak przed chwilą wpadliśmy z Pakiem na pomysł, żeby nakręcić, przepraszam. Nagrać kawałek o lesie, ale to chyba <laughs> sobie darujemy. Zobaczymy, jak nam będą rymy szły. Jak się uda, to będziecie mieli kawałek o lesie, a jak nie, to będziecie mieli tylko smaczek jakiś tam. Może was to zainspiruje i sami wymyślicie. Zobaczymy.
I pamiętajcie, że Paqu ma w tym odcinku śpiewać, także wyczekujcie tego momentu.
Tak jest. Dokładnie na koniec prawdopodobnie Paqu nam to zarzuci swoim głosem. Sopranem, tak? Paqu sopran masz? <laughs> Bo chyba nie baryton.
Powątpiewam.
Paqu się skupił na tym. Tak. Gutek, widziałeś, ile mamy subskrybentów już na kanale?
Nie.
Nie patrzyłeś?
Chyba coś koło 600. Ale przy 1000 planujemy pierwszy jakiś konkurs, w którym zwycięzca będzie mógł z nami zagrać.
No tak,
Może
I nie tylko.
trochę...
nawet w Let's Playu.
Tak, może właśnie zaprosimy go na jakąś stałą grę, może nawet zobaczymy jak...
A to już zależy, kto wygra, bo granie w Let's Playu z kimś, kto ma 10-7 lat, może drażnić większość <laughs> oglądających, więc
Tak, no i oczywiście, żeby zagrać z nami, będzie konieczny mikrofon, także przyszły nasz zwycięzca niech już pomyśli o tym, o jakimś porządnym mikrofonie.
Don't waste the time. So don't waste the time. Heaven is waiting for us. Another life may not be given to us. Don't waste the time. Heaven is waiting for us. Another life may not be given to us. Open your heart.
O, generalnie...
tak właśnie zapraszamy na naszego TS-a.
O, właśnie.
Chyba że nie posiadasz mikrofonu, to nawet nie wchodź.
No, to niestety ci nie pomożemy, ani no, nie pogadamy z tobą, bo nie lubimy gadać do ściany. I generalnie co jeszcze wam możemy powiedzieć? Możemy wam powiedzieć, że...
Paqu nie umie jeździć traktorem.
Tak, Paqu widzę, że uczył się w tej samej szkole co ja.
Jak nie umiem.
Ja z traktorem. O, pozdro.
Tak ogólnie to szukam belek na polu. Kto to widział?
Jak na polu szukasz na polu?
Tak.
Powiem ci, że nie wiem gdzie są, <laughs> koło mnie są. Poczekaj, ja zaraz zrobimy 16:33.
Która godzina? Tak ze słońca nie rozpoznaję. No troszkę lipa, ale się zmontuje.
Nie ten, nie dajesz rady. You are too slow.
Patrzcie, jaki Paqu jest.
Kurna mać, że się tak brzydko wyrażę.
Jedź!
Jadę, bo już nie mam siły na ten header. Co najwyżej go tam wytniesz. <laughs>
Byle za krzaki, żeby użytkownicy nie widzieli. To się wytnie.
Tak, to się wytnie PL, nie? Nie żebyśmy polecali jakieś tam stronki, ale jest skoro jest żal.pl, to czemu nie ma mieć, nie ma być... <laughs> Nie.
<laughs> Tomek, chyba header ci spada. <laughs>
No co, coś czuję, że kombajn zostaje na polu, a ty wsiadasz w Ursusa.
Boże drogi. Coś mi się wydaje, że tak będzie szybciej. <laughs> O Boże drogi. Potem jak przesiądziesz się, to... Jak to się nazywa?
Tak, ja już się przesiadam. Za chwilę.
Aha. To ja tylko pojadę, zawiozę to do tego i... Oj, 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 i wrócę. Ale powiem ci, że generalnie...
O! <laughs>
Nie wiem, czy tam coś widziałeś, Gutku?
Później wam pokażę nowy
Było widać.
Drugi.
o. O.
Co ty tam robisz? Freestyle, Gutek? Tfu, Paqu.
Ale fail.
O właśnie, mam prośbę do was, mianowicie nie spamujcie nam, kiedy będzie kolejny odcinek Let's Play, dlatego że mamy swoje własne prywatne życie, no wiadomo, nasi, że tak powiem, no tak, ty nie masz prywatnego <laughs> życia, zapomniałem, ale ja mam i generalnie, no tak jak na przykład czekamy na ten mod od Kamila, czy od innego.
Mów za siebie. O tak, właśnie chciałem bardzo podziękować Kamilowi, który skończył Ursusa tydzień temu i wysyłał mi go dokładnie tydzień. Dzisiaj minęło 7 dni, odkąd Ursus podobno był skończony i dzisiaj go w końcu dostałem.
Tak, także dziękujemy ci, Kamil.
Nie wiem, jaki on ma internet, że 7 dni uploadował Ursusa.
<laughs> Tak.
Dokładnie wspomnijmy o tym, że to jest 10 mega.
10 mega waży Ursus, niecałe 10, tak.
Niecałe 10.
No właśnie.
Także upload był nie z tej ziemi. O, jadę, dobra. Ja już zaraz będę, Gutku, już zaraz będę.
Ja się tu zaraz z Pakiem zamienię, bo widzę, że on jest tępy i nie umie tura obsłużyć. Zresztą ja też w sumie nie, ale ja nie jestem tępy jak Paqu.
Ocenicie. <laughs> Ocenicie. Ej, nie pojeżdżajcie sobie, bo ja tego nie lubię. Zaraz
Dobra,
Ej,
ocenię.
próbuj.
załadowałem przyczepę, czajcie to?
Co?
Czajcie tą bazę.
Co zrobiłeś?
Załadowałem przyczepę.
Już biegnę, już jadę, już rozpędzam się.
To teraz Paqu wyjdź mnie z Ursusa i siadaj do prasy.
Robi się ciemno.
Ciuciu. Zamknij się.
O, dobra.
Teraz ja poszaleję Ursusem.
O, uwaga, Forszaj na horyzoncie, iha!
Tak, muszę zaprezentować wszystkie funkcje. Takie jak rozsuwane drzwi.
Tak, mam nadzieję, że Kamil się ucieszy, że robisz mu reklamę.
Zamknę, co by nie wiało. Maskę się też jakoś otwiera. Zapewne na ósemkę. Nie. Otworzyłem dach? Nie, nie otworzyłem nic. Zamknąłem dach. Tak, bo Paqu otworzył. To jest dach.
Czemu tak mało Paqu naładowałeś?
To jest maska.
<laughs> Bo mi więcej nie weszło.
Dobra, to ja w tym czasie jadę z tym.
Światła robocze tył. A coś jeszcze ma ten Ursus? Nie. To by było na tyle. Jest jeszcze tur na przycisk, ale nie będę teraz wyłączał, bo mam podłączoną końcówkę, także.
No więc dobra, ja jedę. Zaraz pytanko, gdzie tu może być skup?
To chyba Paqu ci pokażę. Albo Paqu pojedzie.
To może...
W sumie też nie wiem, jak tego tura się obsługuje, w ogóle jak się jeździ turem. Znaczy jeździ się traktorem z turem, ale...
Run, Forest Run. O, pozdro. <laughs> Paqu, wysiadaj z 914, bo cię wyrzucę stamtąd.
Cicho. Ale pośpieszylibyście się, że tu nie będę tak stał.
Szybciej, bo już się zrobiło ciemno. Paqu, wysiadaj i jedź z tym przyczepą.
Dobra, no to przyspieszymy troszkę tempo.
Ja wiem, że ty...
I witamy po przerwie. Tak jak wcześniej Tomek obiecał, że wystawię ocenę prasie. Moja ocena to 5, dlatego że prasa standardowo tu z tyłu nad napisem ma tribala. Jak ktoś nie wie, co to jest tribal, to może sobie sprawdzić. U nas nie ma, usunąłem. A po drugie jest standardowo ustawiona na dosyć małą pojemność i dosyć często wyrzuca belki. Czyli 5 w skali 6. 5 na 6, jakby ktoś nie zrozumiał.
Aha. <laughs> Czyli skala szkolna. Dobra, ja wam powiem tak. Mi szczerze mówiąc prasa się spodobała. No chciałbym taką, powiedzmy, na tym skrypcie zobaczyć polską prasę, bo nie ma polskiej prasy takich tańszych, typu właśnie te starsze Sipmy, jakieś starsze klasy. No skrypt jest naprawdę zajebisty, godny pochwały. No w sumie widziałem tylko jedną prasę lepszą, ale w niej jest taki feler, że wywala szersze belki. Nie wiem, co to za prasa. No i pewnie od przyszłego, tak dokładnie, od przyszłego odcinka 914 będzie w naszym stałym składzie.
Mniejsza o to.
Wymienimy go za Ursusa mojego.
Nie wierzcie mu, bo wymienimy go za MF-a, którego w ogóle nie widzieliście chyba.
Przepraszam. O, no tak, dobra.
Nie było go w żadnym odcinku.
<laughs> Chyba tak, dokładnie, ale był w każdym razie. <laughs>
No, Paqu prasy nie będzie oceniał, Paqu będzie śpiewał.
Tak jest, Paqu, dajesz, dajesz.
Paqu disconnected. <laughs>
<laughs> No Paqu, prosimy, prosimy.
Nie, nie będę śpiewał, nie.
Śpiewaj, Paqu.
Nie, ja nie umiem śpiewać.
Śpiewaj.
To co mam zaśpiewać?
No, obojętnie śpiewaj.
Nie będę śpiewał.
No śpiewaj, tak ładnie śpiewałeś, jak nie nagrywałem. Dawaj, dawaj.
Nie będę śpiewał.
Paku, Paqu, poranek 8 rano, nie mogę spać, bo muszę w multiplayer <laughs> grać.
Nie.
No dawaj, dawaj.
Nie będę śpiewał i tyle. Nie. Nie.
Poranek 8 rano, nie mogę spać, bo muszę grać. Co tam dalej szło? No dawaj, Paqu, dawaj, ze mną, dawaj. Poranek 8 rano, nie mogę...
Nie będę śpiewał.
Idź, ty jesteś tępy. Dobra.
Wow.
Dobra, no to żegnajcie.
To jest brzydkie.
Nie umie śpiewać i w ogóle jest inny.
Tak jest. <laughs> Dokładnie, trzymajcie się, na razie.